Cześć! Chciałabym przedstawić Wam zlewozmywak Lavello. Trafiłam na niego przez przypadek na Facebooku i jego design od razu przykuł moją uwagę, ponieważ jest bardzo w moim guście. Następnym krokiem było sprawdzenie opinii w internecie, które wszystkie nas pozytywnie zaskoczyły, więc weszliśmy na stronę internetową, wybraliśmy model, który idealnie wpasował się w nasze potrzeby oraz oczekiwania i zamówiliśmy. Okazał się strzałem w dziesiątkę, ponieważ zlewozmywak jest porządnie wykonany, jest łatwy w utrzymaniu, nie ma problemu z zabrudzeniami czy przebarwieniami, ponieważ nic na nim nie widać. Bez problemu można utrzymać go w idealnym stanie. Otwory na baterię, dozownik do płynu oraz syfon były po wcześniejszym ustaleniu przygotowane, więc montaż przebiegł łatwo, szybko oraz przyjemnie. Jednym słowem polecamy.